Maja Bohosiewicz postanowiła odmienić swoje życie i pod koniec zeszłego roku przeprowadziła się z rodziną do Dubaju. Aktorka spełnia się od dłuższego czasu w roli influencerki, a dzięki przeprowadzce do Zjednoczonych Emiratów Arabskich mogła pozwolić sobie na nowy content. Gwiazda reklamuje przeróżnej maści produkty, relacjonuje życie w Dubaju, a także często organizuje na Instagramie QA, dzieląc się z fanami ciekawostkami z prywatnego życia. Ostatnio odwiedziła ją jej znana starsza siostra, Sonia Bohosiewicz, z którą spędziła święta wielkanocne. Maja otwarcie przyznaje, że nie jest katoliczką, ale mimo wszystko obchodzi święta, tyle że na własnych zasadach. Jak na prawdziwą influencerkę przystało, Bohosiewicz poczuła się w obowiązku, by wytłumaczyć się internetowej społeczności z podjętej decyzji. Czym są dla mnie święta? Dlaczego je obchodzę i dlaczego mam czelność jeść sałatkę jarzynową jak reszta pobożnych Polaków, kiedy to otwarcie mówię, że do kościoła nie przynależę? Zaczęła na wstępie Maja, by kontynuować. Czym są dla mnie święta? Ano czasem na odpoczynek, czasem dla rodziny i z rodziną. Nie mam jednej wersji, która mi odpowiada, ale chcę mieć obok najbliższych. Raz jest to obiad u mojej mamy z indykiem i resztą rodzeństwa, raz wyjazd na Mazury. A tym razem był basen, stary Dubaj i płynięcie Abrą, jedzenie humusu, a następnego dnia ognisko z polską kiełbasą na pustyni. Tak, jadłam sałatkę warzywną. I tak, schowałam dzieciom czekoladki, żeby szukały i chowały do koszyczka, wyznała dumna z siebie celebrytka. Maja podkreśla, że bierze z tradycji tyle, ile sama chce i potrzebuje. Nie muszę określać się w ramy wiary, żeby w świąteczny weekend wziąć sobie ze szwedzkiego stołu tyle tradycji, ile mnie samej odpowiada. Mam nadzieję, że wasze święta były spokojne. Kto jeszcze spędza je niestandardowo lub po prostu po swojemu? Dodała gwiazda, kończąc swój wywód.